Śledztwo w sprawie skandalu wśród polskich youtuberów. Znany twórca internetowy Sylwester Wardęga ujawnił wiadomości, jakie znany w internecie pod pseudonimem Stu miał wysyłać do nastoletnich fanek, w tym trzynastolatki. Szokujące wiadomości obciążają także inne tak zwane gwiazdy internetu. Łączymy się z Dawidem Stysiem. Co więcej wiemy o tej sprawie?
Wiemy, że Sylwester Wardęga w swoim filmie przytacza sytuację z połowy dwa tysiące czternastego roku. Wówczas ten youtuber znany pod pseudonimem Stu miał pisać do niespełna trzynastoletniej dziewczynki. Miał wymieniać z nią wiadomości z podtekstem seksualnym, opowiadać o erotycznych snach, komplementować jej urodę, a w efekcie doprowadzić do spotkania w pokoju hotelowym. Co prawda z filmu wynika, że wtedy do kontaktu seksualnego nie doszło, ale takich sytuacji miało być więcej na przestrzeni kolejnych kilku, kilkunastu, może nawet lat. No, wiemy też, że w tej sprawie zamieszane są inne nazwiska znane z YouTube'a, które albo o sprawie wiedziały, albo w tej sprawie miały swój udział. Wiemy też, że śledztwo prowadzi prokuratura okręgowa w Warszawie. Dowody zbierają między innymi funkcjonariusze Komendy Stołecznej Policji na polecenie Komendy Głównej Policji. Działa też w tej sprawie Biuro do Spraw Zwalczania Cyberprzestępczości. To wszystko w tym momencie się dzieje, a ta sprawa jest rozwojowa.
Zdecydowałem o złożeniu zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa właśnie w tej sprawie. Zawiadomienie skierowałem, ponieważ uważam, że polskie służby, polskie organy ścigania powinny zbadać tą sprawę, która poruszyła ogromną część świata polskiego internetu, która wzburzyła.
I skoro w tej sprawie mamy do czynienia przede wszystkim z zdarzeniami, które same w sobie są niezwykle bulwersujące, to naszym zadaniem jest zrobić wszystko, aby polskie państwo mogło w sposób zdecydowany reagować.
Film Sylwestra Wardęgi został opublikowany we wtorek. Przez te niecałe czterdzieści osiem godzin dochodzą kolejne wyznania. Czy to ludzi, którzy mieli mieć jakikolwiek związek z tym, czy działania wręcz przeciwne, czyli zapowiadanie, że kolejne nazwiska, kolejnych twórców, którzy mogli mieć jakiekolwiek zachowania na swoim koncie, które co najmniej powinny wzbudzić podejrzenia polskich służb. Niewykluczone, że takie filmy też na YouTubie będą się pojawiać. No ale, ale to funkcjonariusze policji, to prokuratura w tej sprawie gromadzi materiał dowodowy. W związku z tym niewykluczone, że kolejne informacje przed nami.